Zmieniamy Łódzkie wraz z funduszami europejskimi i witam Was na kolejnym webinarium. Nazywam się Mikołaj Szymiec i jeżeli zastanawiasz się, czym jest Fundusz na Rzecz Sprawiedliwej Transformacji, to bardzo dobrze, że oglądasz dzisiejszy program. Mam nadzieję, że zaciekawi Cię ta nowość, która pojawiła się w funduszach europejskich. A na ten temat będziemy rozmawiać z moimi ekspertkami. Jest dzisiaj z nami dyrektor Departamentu Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, pani Monika Olszewska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I zastępca dyrektora Departamentu Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, pani Małgorzata Misiak. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałbym się dowiedzieć, drogie panie, czym jest Fundusz na Rzecz Sprawiedliwej Transformacji?
Fundusz na Rzecz Sprawiedliwej Transformacji jest to nowe narzędzie Unii Europejskiej, które ma wspierać regiony górnicze w dążeniu do neutralności klimatycznej. Te cele klimatyczne, jakie zostały wskazane przez Unię Europejską, musimy jako Unia Europejska osiągnąć do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. W związku z tym teraz pilotażowo po raz pierwszy w historii Unii Europejskiej został uruchomiony właśnie Fundusz na Rzecz Sprawiedliwej Transformacji. Jego celem jest przede wszystkim łagodzenie skutków transformacji związanej właśnie z osiąganiem celów klimatycznych. My jako kraj, jako Polska otrzymaliśmy z całego funduszu, który wynosi siedemnaście i pół miliarda euro, aż trzy i osiem dziesiątych miliarda euro. To jest największy beneficjent spośród wszystkich państw członkowskich, bo to aż dwadzieścia procent całego funduszu. Zatem już tutaj widzimy, że jesteśmy tym krajem, który te cele klimatyczne zdecydowanie jak najszybciej powinien zacząć osiągać, ponieważ no niestety te źródła konwencjonalne, węgiel brunatny, tak jak u nas w województwie łódzkim, węgiel kamienny, niestety nadal są tym podstawowym źródłem ogrzewania. Dlatego mamy nadzieję, że z wykorzystaniem funduszu będziemy w stanie na terenie naszego województwa już wyprzedzić to wszystko, co nas czeka, czyli ta transformacja. I tak jak tutaj na, na terenie naszego województwa funkcjonuje cały kompleks kopalnia, elektrownia Bełchatów, który jest największą w Polsce odkrywką. Niestety ta transformacja musi się tam zadziać, więc mamy nadzieję, że z wykorzystaniem funduszu złagodzimy te skutki. Sam, sam fundusz został uruchomiony dla naszego województwa na podstawie Terytorialnego Planu Sprawiedliwej Transformacji. Ten Terytorialny Plan Sprawiedliwej Transformacji zakładał podstawowe wyzwania, cele, jakie powinniśmy jako województwo osiągnąć. I na podstawie właśnie tego dokumentu piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Komisja Europejska przyznała naszemu województwu, oprócz województwa śląskiego, małopolskiego, Wielkopolski Wschodniej, nam bliźniaczej, Śląskiego również województwa, przyznała nam Fundusz na Rzecz Sprawiedliwej Transformacji. Otrzymaliśmy ponad trzysta pięćdziesiąt pięć milionów euro plus dwadzieścia jeden milionów euro z budżetu państwa.
No i zastanawiam się, czy to tylko powiat bełchatowski skorzysta z tych pieniędzy.
Nie tylko powiat bełchatowski, ponieważ tutaj obszar sprawiedliwej transformacji jest to obszar trzydziestu pięciu gmin. Ten obszar został wyznaczony na podstawie badań, badań, analiz. Jest to styk ziemi piotrkowskiej, sieradzkiej, bełchatowskiej. Powiaty, tutaj przede wszystkim powiat bełchatowski z miastem Bełchatów jako naturalną stolicą, ale również powiat radomszczański częściowo, pajęczański, sieradzki, łaski, wieluński, piotrkowski. Ten obszar powstał w wyniku analizy przede wszystkim terenu. I tutaj jest styk zarówno złóż, jak i leja depresyjnego, ale także tutaj, co istotne, ważne były wpływy z podatków, jakie kompleks wpłacił do, do jednostek samorządu terytorialnego. Ponadto uwzględnione zostały też tutaj procesy związane z tym, ilu pracowników z obszaru transformacji pracuje, więc to jest trzydzieści pięć gmin.
Na południu województwa to jest aż dwadzieścia procent terenu całego województwa łódzkiego, tam zamieszkuje siedemnaście procent mieszkańców. I tak powstał jeszcze tutaj jedno słowo.
No i mhm.
Ten cały obszar transformacji został nazwany obszarem nowej energii, bo liczymy na to, że z wykorzystaniem funduszu ta nowa energia, to nowe życie w ten obszar zostanie tchnięte.
No, chciałbym, żeby pani też wyjaśniła, dlaczego potrzebujemy e, takiego funduszu.
Potrzebujemy dlatego, bo ten proces transformacji jest coraz bliższy. My jesteśmy w naprawdę wyjątkowej sytuacji i powinniśmy jako województwo być dumni, ponieważ zdecydowanie więcej czasu mamy na to, żeby przygotować się do transformacji, czyli do odejścia od konwencjonalnych źródeł energii.
Czyli po prostu do zamknięcia kopalni, mówiąc wprost.
Tak. Niestety ten, ten czas jest coraz bliższy. Procesy eksploatacji, odkrywki no nieuchronnie dobiegają końca. Zatem z wykorzystaniem środków z Funduszu na Rzecz Sprawiedliwej Transformacji mamy kilka lat na to, by przygotować region do tego, co niestety nieuniknione. Będziemy starali się, by, by te środki zarówno przeznaczone tutaj na, na gospodarkę, na społeczeństwo, na klimat, pozwoliły na to, by region jak najbardziej łagodnie tę transformację przeszedł.
Mhm.
No niestety w kompleksie całym to jest zarówno kopalnia, jak i elektrownia, ale także mnóstwo spółek córek, spółek zależnych. Pracuje ponad trzynaście tysięcy mieszkańców.
Sporo.
Właśnie. Więc zakładając, że to są tylko pracownicy, którzy są zatrudnieni bezpośrednio w kompleksie, a także w spółkach powiązanych, musimy też wziąć pod uwagę, że ta transformacja, która nadchodzi, będzie miała przełożenie na wszystkie inne branże, chociażby na kwiaciarnię, bo nagle mężowie nie będą tak często kupowali swoim żonom kwiatów, na usługi fryzjerskie, całą branżę beauty, to takie przykłady, ale także na branżę spożywczą, bo nagle się okaże, że w wyniku ograniczania zatrudniania w całym kompleksie te środki w budżecie każdego domu nagle się skurczą. Dlatego musimy przeciwdziałać temu, co, co za kilka lat się zadzieje. Musimy już dbać teraz o to, żeby stworzyć takie dogodne warunki dla mieszkańców, pracowników, a także już nawet i uczniów tego regionu, do tego, by przygotowywali się do przekwalifikowania. Musimy też stworzyć warunki do tego, żeby biznes, biznes, przedsiębiorczość na obszarze transformacji mógł się rozwijać, ale także musimy zadbać i o przestrzeń w tej transformacji całej, czyli o te zdegradowane tereny, które, zdegradowane tereny pogórnicze, które niestety też będą beneficjentami Funduszu na Rzecz Sprawiedliwej Transformacji.
Zastanawiam się, jak ta transformacja będzie wyglądać, co tam konkretnie się będzie działo. I to chyba zajmuje się w obszarze obszarów, na które podzielono cały fundusz.
Tak, cały Fundusz na Rzecz Sprawiedliwej Transformacji podzieliliśmy na takie trzy obszary, trzy działania.
Mhm.
Pierwszy, najważniejszy, to gospodarka w transformacji. Tutaj stawiamy sobie za cel stworzenie tam nowoczesnej, konkurencyjnej, innowacyjnej gospodarki, która oparta była, byłaby na takim zdywersyfikowanym przemyśle, czyli bardziej rozproszonym niż tylko ten sektor górniczo-energetyczny, która byłaby w stanie tworzyć nowe miejsca pracy, oparta byłaby, byłaby neutralna dla klimatu i oparta byłaby na nowych technologiach. I tutaj będziemy wspierać biznes. Jeszcze pewnie w dalszej części naszego spotkania będziemy bardziej szczegółowo opowiadać o typach projektów, więc tutaj poprzestanę na tym. Drugą sferą to jest społeczeństwo w transformacji. Bardzo ważny obszar i tutaj chcielibyśmy postawić na wykształcone kadry, które są świadome tych procesów, które się tam będą działy, które są włączone w te procesy aktywnie i które mają, co bardzo ważne, równy dostęp do wysokiej jakości infrastruktury społecznej, czyli szkolnictwa, szpitali, służby zdrowia. No i trzeci obszar to jest przestrzeń w transformacji. Chodzi tutaj o stworzenie takiego obszaru, który byłby przyjazny środowiskowo, który miałby wysoką jakość środowiska naturalnego, dobry klimat i dobry krajobraz, a też który byłby dostępny komunikacyjnie. Więc to są trzy takie obszary naszego działania: gospodarka, ludzie i przestrzeń w transformacji.
Wielotorowo będą się dziać jednocześnie te wszystkie działania.
Tak.
Fundusz na rzecz Sprawiedliwej Transformacji działa już jakiś czas. Co do tej pory udało się już zrobić?
Tak, za nami pierwsze nabory wniosków o dofinansowanie. Zaczęliśmy od projektów poświęconych ludziom i odnawialnej energetyce. Dwa nabory zostały ogłoszone w czerwcu, one oba dotyczyły szkolnictwa zawodowego. Dwa w lipcu, jeden dotyczył bonów rozwojowych dla osób, które z własnej inicjatywy podnoszą swoje kwalifikacje, a drugi właśnie energetyki odnawialnej. Jeśli chodzi o te dwa konkursy na projekty z zakresu szkolnictwa zawodowego, to jeden dotyczył infrastruktury, czyli w jego ramach można było budować, przebudować, modernizować, dokonać adaptacji, remontu placówek na potrzeby szkolnictwa zawodowego, kształcenia ustawicznego i generalnie działalności szkoleniowej. Można było także kupić wyposażenie, pomoce dydaktyczne dla uczniów. Wpłynęły do nas tutaj trzy duże wnioski o dofinansowanie. Budżet tego konkursu to szesnaście milionów złotych. Drugi konkurs, który też cieszył się dużym zainteresowaniem, to z kolei jakby inwestycje miękkie w obszarze szkolnictwa zawodowego. Tutaj chcieliśmy wzbogacić ofertę szkół zawodowych, aby dostosować ją do potrzeb no, bardzo dynamicznie zmieniającej się gospodarki. A więc pieniądze przeznaczone były na zajęcia dla uczniów szkół zawodowych, podnoszące ich umiejętności, kwalifikacje, kompetencje, również na zwiększenie ich zdolności do zatrudnienia po skończeniu szkoły poprzez staże uczniowskie w bardzo takich ciekawych, do, dobrych warunkach. Próbujemy też zaangażować pracodawców, przedsiębiorców w proces kształcenia zawodowego i egzaminowania uczniów, no bo oni będą korzystać z tych kadr.
Przeznaczyliśmy także środki na rozwój centrów kształcenia ustawicznego i zawodowego i instytucji, które mogłyby pełnić tą rolę dla określonych branż i zawodów. No i na ten cel przeznaczone jest trzydzieści trzy miliony złotych, a więc też bardzo znaczące środki. No i wreszcie dwa bardzo duże nabory wniosków o dofinansowanie, mianowicie projekty z zakresu energetyki odnawialnej. Tutaj na ten cel w tym pierwszym konkursie przeznaczyliśmy ponad sto milionów złotych. Zainteresowanie jest ogromne. I tutaj dofinansowane będą projekty polegające na budowie infrastruktury dotyczącej wytwarzania energii elektrycznej ze źródeł odnawialnych, plus magazyny energii działające na potrzeby danego źródła O Z E. Będzie można także zbudować, zmodernizować infrastrukturę służącą do wytwarzania energii z chłodu i ciepła, a także pobudować magazyny służące jakby akumulowaniu tej energii. I to jest no ponad sto milionów złotych przeznaczone na ten cel. I ostatni duży nabór o tajemniczo brzmiącej nazwie Podmiotowy System Finansowania Usług Rozwojowych. Nazwa techniczna, ale za nią kryje się bardzo ciekawa inicjatywa, mianowicie wszystkie osoby fizyczne, które mieszkają, uczą się lub pracują na terenie obszaru transformacji, będą miały dostęp do tak zwanych bonów rozwojowych, które przeznaczać będzie można na szkolenia, kursy, egzaminy zawodowe lub studia podyplomowe, czyli taka całkowicie popytowe podejście polegające na tym, że to dana osoba decyduje, w jakim kierunku chciałaby się kształcić. Będzie miała także dostęp do doradztwa zawodowego, a więc jeśli ktoś uzna, że um, chciałby przed skorzystaniem z kursów, szkoleń gdzieś zdiagnozować swoje jakieś braki kompetencyjne, swoje predyspozycje pod kątem zaprojektowania swojej ścieżki kariery zawodowej, taki doradca będzie świadczył mu usługi w tym zakresie.
Czy w takim razie to, co pani powiedziała, że wystarczy, że będzie mieszkał na obszarze, czy musi też pracować albo być powiązany?
Lub, lub może mieszkać, pracować lub uczyć się.
Lub. Okej. I wszyscy wtedy z tego obszaru mogą skorzystać z, z takich opcji.
Tak, tak.
No dobrze, a co jeszcze przed nami w tym projekcie? No bo projekt pewnie potrwa kilka lat i mam nadzieję, że później będzie pojawiał się w kolejnych finansowaniach.
Tak. Jesień będzie należała do przedsiębiorców. Trwają intensywne prace związane z przygotowaniem dokumentacji do kolejnych naborów i to będą konkursy przeznaczone dla biznesu. A więc zaczniemy od dużego też konkursu na inwestycje produkcyjne w małych, średnich przedsiębiorstwach, na modernizację taką energetyczną firm, a także na projekty z zakresu przemysłu cztery zero. Znowu brzmi tajemniczo, ale to jest nic innego jak projekty w zakresie cyfryzacji, robotyzacji, automatyzacji biznesu. Za chwilę ruszamy także z konkursem dotyczącym wspierania infrastruktury i aparatury badawczej służącej do prowadzenia prac naukowo-badawczych. Również beneficjentem tutaj będzie biznes i pod koniec roku będziemy planować nabór na projekty dotyczące wdrażania prac naukowo-badawczych, także innowacji w przedsiębiorstwach, budowania nowych modeli biznesowych jako element realizacji projektu.
No i tu pojawia się moje drugie pytanie, jakby bardzo podobne.
To
Czy to będzie dla właśnie przedsiębiorstw i firm, które znajdują się na obszarze?
tak.
Czy muszą zajmować się na przykład energetyką?
Nie, to będą nabory dla firm działających, funkcjonujących na, na obszarze, nie tylko zajmujących się energetyką.
Mhm.
Przede wszystkim tutaj najistotniejsze jest miejsce realizacji projektu, ponieważ w różnych naborach to w różny sposób prawdopodobnie będzie się kształtować.
Mhm.
Natomiast kluczowe zawsze będzie miejsce realizacji projektu. Wszystkie projekty, które będą u nas mogły otrzymać dofinansowanie, muszą być realizowane na obszarze tych trzydziestu pięciu gmin. No wiadomo, że nie na wszystkich, chociaż to może też tak się zdarzyć, natomiast musi być wskazane konkretne miejsce na terenie trzydziestu pięciu gmin.
Mhm.
Mamy, mieliśmy obecnie nabory takie, które faktycznie wymagały już na wejściu tego, tego kryterium do spełnienia pod tytułem siedziba też musi być na obszarze transformacji, natomiast tutaj chociażby w przypadku naboru na odnawialne źródła energii my pozwoliliśmy, by też przedsiębiorstwa, które mogły aplikować, pochodziły spoza obszaru transformacji, ponieważ nie możemy wykluczyć, że przedsiębiorca chociażby z innego, innego, innej części kraju będzie chciał zainwestować duże środki finansowe w to, by na obszarze transformacji jakąś nową, dużą inwestycję stworzyć. Także nie chcemy blokować dostępu tego dużego biznesu spoza województwa, ponieważ zależy nam również na transferze zarówno technologii, wiedzy, jak i innowacji.
Mhm.
Chciałbym też zapytać z Pani perspektywy, jak to będzie wyglądało nie tylko w powiecie bełchatowskim, ale i w całym województwie łódzkim, w którym kierunku pójdzie ta transformacja?
Liczymy, że w tym, którym powinna, czyli w tym najlepszym. My jako Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego, który wdraża Fundusz na Rzecz Sprawiedliwej Transformacji na terenie naszego województwa, tak naprawdę dajemy wędkę i te pierwsze ryby.
Mhm.
Dajemy środki finansowe, które z tak dużym wyprzedzeniem są w stanie przygotować region na to, co, co jest niestety nieuniknione. Liczymy na to, że oprócz tego, że my dajemy te środki finansowe, Potencjał, jaki w tym regionie drzemie, nas zaskoczy. Mieszkańcy, pracownicy wykorzystają tę szansę, którą my im dajemy. Nie do końca w zasadzie my, bo to Komisja Europejska, która tę szansę nam dała, myślę, że powinniśmy ją wykorzystać. Zakładamy, że, że fundusz w tym momencie, który wdrażamy do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, de facto nawet dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku, który jest funduszem pilotażowym, będzie miał kontynuację. Zatem to jest dopiero pierwszy krok na tej drodze do transformacji, ale wierzymy w to, że, że to się uda.
Stawiamy też na przedsiębiorczość, ponieważ to jest naszym zdaniem sposób na zatrzymanie młodych w regionie. Jeśli przyjdzie taki moment, że pojawią się zwolnienia w wyniku ograniczenia działalności koncernu w sektorach powiązanych z działalnością górniczo-energetyczną, to wtedy gdzieś pojawią się takie tendencje w kierunku odpływu ludzi z tamtego obszaru i wydaje nam się, że wsparcie przedsiębiorczości biznesu, małych, średnich przedsiębiorstw będzie tym mechanizmem, który zapobiegnie tej depopulacji, że ludzie zostają, zostaną, zostaną na swoim z ciekawym pomysłem i um, możliwościami jego realizacji.
Energetyczny.
Czyli te pomysły mogą być totalnie różne, nie zamykacie się na dane tematy, jeżeli chodzi o przedsiębiorczość.
Mogą być totalnie różnie. Kierunkujemy je trochę na te właśnie działania innowacyjne, na neutralne dla klimatu, ale to jest kierunek w zasadzie zmian całej gospodarki europejskiej, światowej, więc ten kierunek wydaje mi się nie jest w żaden sposób ograniczający dla, dla naszych odbiorców.
Jeżeli jesteśmy już przy innowacjach, to słyszałem o czymś takim jak G T P Grant Work. Czym to jest?
Tak, Polsk- Polska, w zasadzie województwo łódzkie jako jedyny region w Polsce otrzymało takie dodatkowe wsparcie techniczne ze strony Komisji Europejskiej, które postanowiliśmy przeznaczyć na doradztwo w zakresie zaprojektowania systemu wspierania przedsiębiorczości małych i średnich przedsiębiorstw na terenie obszaru transformacji. Czyli tutaj wspólnie z doradcami ze strony Komisji Europejskiej planujemy, jak ma wyglądać wspieranie przedsiębiorczości i małego biznesu na terenie transformacji. Za nami bardzo ciekawe warsztaty w Bełchatowie, gdzie zebraliśmy pięćdziesiąt jeden osób. One reprezentowały osoby chcące rozpocząć własny biznes, osoby prowadzące działalność, których celem była analiza ich potrzeb. Pytaliśmy, czego potrzebujecie, jakie są wasze oczekiwania, czego wam brakuje, aby prowadzić skuteczny, trwały biznes. osiemnastego sierpnia spotkaliśmy się z instytucjami otoczenia biznesu z tamtego regionu, gdzie jakby przedstawiliśmy wyniki tej analizy potrzeb i zapytaliśmy z kolei te instytucje, inkubatory przedsiębiorczości, inne instytucje, jak moglibyśmy pomóc tym odbiorcom. No i wreszcie, tak jak mówiłyśmy już, siódmego ósmego listopada Będzie konferencja w Łodzi, gdzie też przyjrzymy się doświadczeniom innych regionów węglowych w wspieraniu przedsiębiorczości. Czyli celem tego wsparcia ma być konkretny produkt, a tym produktem będzie system wspierania przedsiębiorczości i firm na obszarze transformacji z uwzględnieniem potrzeb odbiorców, z uwzględnieniem potencjału instytucji otoczenia biznesu i wreszcie z uwzględnieniem wniosku, wniosków z, z, z innych regionów węglowych.
Mhm. Czyli rozumiem, że to musi być współpraca różnych podmiotów razem ze sobą podczas pracy w tym funduszu.
Mhm.
Jak najbardziej tak. Ta współpraca to jest coś, co wyróżnia ten fundusz.
Mhm.
My z panią dyrektor w funduszach już pracujemy wiele, wiele lat. Co prawda nie tylko w urzędzie, bo, bo lata, lata w biznesie. Natomiast te fundusze, w których mieliśmy do tej pory okazję pracować, to był Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego i Europejski Fundusz Społeczny, obecnie Europejski Fundusz Społeczny Plus. Fundusz na Rzecz Sprawiedliwej Transformacji pracuje zupełnie inaczej. My tutaj mamy bardzo dużą, bardzo duże interakcje, kontakty z regionem, ponieważ te środki są przeznaczone na to, by to region transformację przeszedł łagodnie, dlatego my też wychodzimy z założenia, że te liczne spotkania, jakie mieliśmy okazję odbyć w terenie, to jest naprawdę, to są tygodnie.
Mhm.
To jakbyśmy zliczyli, to są naprawdę od marca tego roku, to są tygodnie, które spędziliśmy na, na rozmowach zarówno z wójtami, burmistrzami, starostami, dyrektorami szkół z obszaru transformacji, ale także i z przedsiębiorcami, zarówno tymi z obszaru transformacji, jak i z przedsiębiorcami z Polski, powiem tak ogólnie z Polski, którzy są żywo zainteresowani tym, by inwestować na tym, na tym terenie.
Mhm.
Ponieważ cały kompleks, który jest tam głównym pracodawcą, on zdominował ten rynek, on zdominował gospodarkę na tym obszarze. Nam zależy, żeby transformacja przebiegła ambitnie, dlatego ta współpraca jest nieodzownym elementem.
Mhm.
Współpraca odbywa się także z jednostkami badawczymi, zarówno tutaj są też to jednostki naukowe z rangi Politechniki, Uniwersytetu Łódzkiego, chociażby spotkania w ramach J T P Grantwork. My mamy tam zaangażowane panie profesor z Uniwersytetu Łódzkiego. Te współprace, te kontakty są naprawdę, naprawdę bardzo intensywne. Liczymy na to, że, że dzięki temu to, to też pomoże nam wdrożyć jak najlepiej ten fundusz, przede wszystkim z korzyścią dla regionu.
Jeżeli ktoś oglądając nas teraz zainspirował się i ma nagle pomysł na projekt i chciałby wziąć udział, to co powinien zrobić na początku? Gdzie szukać informacji?
Przede wszystkim zapraszamy do zapoznania się z informacjami umieszczonymi na naszej funduszowej stronie. Ponadto funkcjonują na terenie województwa punkty informacyjne, które na pewno udzielą wszelkich informacji. Jeżeli jakieś informacje przez punkt nie jest, jeżeli punkt nie jest w stanie niektórych informacji udzielić, to są jakieś bardziej skomplikowane, zawiłe sprawy, wówczas kontaktuje się z nami. Oczywiście my też zapraszamy do kontaktu z nami, to jak najbardziej jest wskazane. Przede wszystkim śledzić należy stronę internetową. Tam się na żywo, tam na żywo można obserwować, jakie mamy zaplanowane konkursy, ponieważ harmonogram naborów na tę chwilę jest dostępny jeszcze z planami do pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego czwartego. Natomiast lada moment powinien się pojawić harmonogram uwzględniający cały dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Więc można sobie te swoje plany związane z jakimś projektem spokojnie zapro-, zapro-, zaprojektować.
Świat zmienia się i to wykładniczo, coraz szybciej się zmieniamy. Czas, moi drodzy, na transformację. No i mam nadzieję, że ten projekt nie będzie tylko pilotażowym, a że pojawi się także i w kolejnych finansowaniach. Ja dzisiaj paniom bardzo dziękuję za wyjaśnienie tego, czym jest Fundusz na Rzecz Sprawiedliwej Transformacji.
Bardzo dziękujemy za zaproszenie.
Dziękujemy bardzo.
No i zapraszam Was, odsyłając oczywiście na wszystkie strony funduszy europejskich, by szukać kolejnych pomysłów na rozwój. Do zobaczenia. Mikołaj Szymiec.